Dobra, dobra, dobra. Witam na YouTubie. Co jest grane? Czemu jeszcze nie jesteście ubrani? Gdzie jest wasz kask? Gdzie jest wasza kamizelka? Gdzie są wasze ręce? Skoro do pracy. I teraz jak już jesteście gotowi do pracy, to wszyscy pracują jak jeden mąż i zostawiają łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, bo to jest Recycling Center Simulator, a ja tutaj do kompa patrzę i biorę kolejne zadania, bo my musimy się rozwijać, 10. poziom zaraz przed nami i muszę lepsze maszyny mieć i lepsze rzeczy produkować i je na eksport, import i tak dalej wysyłać normalnie, bo śmiećpol musi rosnąć w siłę. Peter Foster tutaj normalnie ma dużo metalu, widzę na swoim pustostanie. Targuję się z nim. Słuchaj, Peter, za $75 to zrobię, co ty na to, byku? Dobra. A widzowie na streamie, bo jesteśmy teraz na streamie, jakby ktoś nie wiedział, to streamuję sobie codziennie, wieczorkiem sobie siedzimy, gadamy na różne tematy, bardzo dużo was omija, jeśli tylko siedzicie na YouTubie, no to linki w opisie, wyszukajcie sobie, najlepiej na Kiku, zostawcie followka, bo próbujemy dobić do końca roku 10 tysięcy followów na Kiku. To taki zielony Twitch po prostu i nie okrada twórców jednocześnie, bo płaci rzeczywiście tyle, ile ty dajesz, to tyle płaci twórcy, a nie, że połowę zabiera i jest zadowolony, no nie? No, 94, no nie, no kurde, ty mnie teraz okradasz tym Peterem. Dawaj 80. 80 i będzie dobrze.
Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
8,7? 8,5, co ty na to? 8,5 przyklepujemy to, braciaku? Braciszku? 8,5, zgoda, dobra, pasuje, akceptuję to, niech będzie. Następny, co my tu mamy? Jakieś nowe, Biuro Jordan. Ty, tu chyba jeszcze nie byliśmy, czy byliśmy w czymś takim? What's Call Call Center. Kurwa, małe 125? Zgoda. Dobra, pasuje. Jordan Lopez, to niezła Jordan Lopez. I tutaj targuj się, Jaden Stewart, który wygląda dokładnie jak ten pierwszy gość, no nieźle, targuj się. 109, 75. Ty, bo my musimy jechać, bo tu czas leci. Maciuś, szefuncio zaraz wróci. Nara. Okej. Co za miejscówka? Biorę, zbieram tutaj. Otwieram tutaj. Pyk. A nie, my tu już byliśmy na tym. Nie, to jest jakiś inny. Bez kitu, to jest jakaś taka wielka szkoła. O, nowa mapka, niesamowite. Gaśnica leży, pasuje robota. Turu, tu, turu, ru, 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 tu, turu, ru, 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 ru. Iś, ciekawy budynek, nie powiem, że nie. Budowa jest, tylko brakuje tu takiej... Powinno być większa różnorodność w tym, nie? Ilości zbierania różnych rzeczy, że na przykład do niektórych rzeczy narzędzia potrzebujesz, inne rozkręcasz, inne tam musisz, nie wiem, przewieźć jakimś wózkiem widłowym, możesz na przykład, nie wiem, tą toczkę rozkręcić i później hop by był wściekły na ciebie i tak dalej, nie? Ale no, bardzo, bardzo ubogo pod względem gameplayowym to. Tak jak jest satysfakcjonujące robienie tych tych różnych materiałów w tych maszynach, no to takie zbieranie to jest taki najbardziej bezmózgi grind, jaki mógł tylko być. Pyk, pyk. Może jakaś rąka do pomocy przy zbieraniu? Nie mam czasu, nie mam pieniędzy, żeby płacić pensji ludziom. Ja mam 146 dolarów na koncie, a nie tam jakiegoś hopa do pomocy będę brał. Boże. Dobra. Zabieram to. Pasuje robota. Nie, czekaj, dół najpierw zrobię porządnie, bo później będę szukał takich odłamków niepotrzebnych. Tu żeśmy zrobili. Tu żeśmy zrobili. Tu nic nie ma? W pewnym czasie robi się nudne. No, mimo że są kolejne mapki, to tak za mało mnie to stymuluje, powiem szczerze, nie? Tak się jaram, żeby kolejne maszyny kupić i tak dalej, to jeżdżenie na te roboty, no jest takie dosyć męczące. Ale może o to chodzi, że to jest dobry symulator, że dobrze jest wydawać pieniądze, ale trzeba robić, trzeba zarobić. Może o to chodzi, nie wiem, nie wiem. Taką sztabę złota za 200 dolarów to bym przygarnął, jakby ktoś sprzedawał. Kurde, taka sztaba złota to chyba nawet najgorszej partii, nie? No bo złoto ma tam różne te partie. To chyba by było więcej niż 200 dolarów, szczególnie, że teraz to złoto to jakieś horrendalne ceny osiąga. Myślę, że taka sztabka dobrego złota to parędziesiąt tysięcy dolarów, nie? Ja tam złota, widzowie, nie mam. Jak gówno się wkręci w wiatrak, to i tak się skończy tak, że ktoś przyjdzie i ci to złoto bezprawnie zabierze, więc po co? Po co ci to? Aha, czy ja to wszystko zebrałem? Nie wiem. Jeszcze raz przelecę, tak na wszelki wypadek. Oho, leży. Leży! Biorę. Pę, pę, pę. Dobra, chyba wszystko. Chyba syśko. Jeszcze tutaj obejdę, zobaczę, czy tutaj z tej strony nic nie ma. No chyba jest git. Chyba jest git. Iś! Ty, odpady metalowe jeszcze, zobacz ile zostało. A, bo czekaj, bo tutaj kurwa. Nie no, nadal zostało. What? Nie, no jak ja to robię, że zawsze zostanie jakiś taki jeden, no. Czy ja mam, nie wiem, jakiś ślepy jestem, czy o co chodzi? Gdzie to może być? 10-uncjowa sztabka ponad 28 tysięcy dolarów, no. No to jedna sztabka i bym... O, tu jest jedno. Jedna sztabka i bym już był wart dwa razy więcej ponad niż jestem wart. Cudownie. Cudownie. Gdzie? Żeby nie powiedzieć trzy razy. <laughs> No, matematyka mocna strona, dobrodziej. Perk wzrok śmieciarza by się przydał. No generalnie jakiś rozwój postaci by się przydał. Rozwój postaci jest super. Nie? Jakiś taki skaner albo narzędzie, żeby dali. Już tam z tym rozwojem, ale fajnie by było po prostu mieć jakieś narzędzie, nie? Kupujesz za gruby hajsik i pyk, pyk, pyk. Chyba że jest. Może po prostu głupoty gadam. Gdzie to jest? O, tutaj coś jest. Czy teraz? Czy teraz już to mamy? Jest! Mamy to! Ucieczka, szybko, następne miejsce. Dobra. O, proszę bardzo. Ej, nie, tutaj byliśmy. A może nie byliśmy? Nie, nie byłem tutaj. Podobny jest, ale jednak inny. No dobra.
Zbieramy. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Biuro czyścimy. No złoto teraz chyba najwyższą cenę wszechczasów ma, nie? Tak wybiło. To jest w sumie ciekawe, bo tak analizując, kiedy złoto wybijało takie bardzo wysokie wartości, nie? To zawsze było związane z wróżbą jakiegoś kryzysu. Że zawsze jak się miało coś dużego odbywać, to złoto najpierw pikowało bardzo wysoko, nie? Bo ludzie, którzy mieli jakieś insider info, no to skupowali złoto, wiedząc, że jak koniec końców wszystko pójdzie źle, to złoto będzie nadal cokolwiek warte. Jedyna taka słuszna waluta, nie? Kurwa, worek pełny, panie! Sztabka 20 na 10 na 3 cm czystego złota to 1 milion dolarów. Sztabka waży 11,6 kg. O! I taką kurde! Zakopać w ogródku, żeby Bruma w nocy odkopała. Bo pan tam coś zakopał. Działa ci może robot magazynujący? No, działał ostatnio, jak grałem. A dzisiaj? Nie wiem, nie zwróciłem uwagi. W ogóle są toalety? Ty, tu nawet toalet nie ma. Ale oszukali, zoba. A nie, tutaj jest. Toalet, już ktoś tu był i toalety pokradł. Jakiś ten, złomiarz porcelany. Tu już wszystko mamy. Czy znowu coś pominąłem? Jest szansa, że coś pominąłem, prawda? Nie no, kurde, nie wiem co. Nawet nie wiem, co mogłem tutaj pominąć. Dobra, spróbujmy. Tak, zwycięstwo! Do następnej lokacji, szybko, szybko, szybko! Peł, peł. Dobra, czekaj, to musimy tutaj zebrać. Cyk, cyk, cyk. Pyk, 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 pyk. I to musimy zebrać. Pyk, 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 pyk. Cyk. Otwieraj te wrota. Gitarę wrzucaj na pakę. To też wrzucaj na pakę. Asystentkę weź z 7. poziomem. A, się ode mnie. Ja nie mam pieniędzy, ja mam tylko 500 dolarów, nie obchodzi mnie to. Nie ma pieniędzy na takie rzeczy. Dopiero co kupiliśmy lepszą maszynę i jeszcze musimy kolejną kupić. Prawda, metalu musimy kupić, bo dużo metalu nazbieraliśmy. Tak, tak. Tak, tak, dokładnie. Tutaj gdzieś coś zostało. Jakaś jedna butelka. O, mam. Dobra, mamy to. Maciuś, szybko! Bierz się do roboty, szybko, Maciuś. Szybko! Czy my tutaj w maszynach jeszcze mamy rzeczy, czy ja tutaj wszystko przerobiłem? Chyba wszystko przerobiłem, prawda? Chyba tak. Chyba tak, ale w magazynach bardzo mało rzeczy. No metalu mamy dużo. I to jest chyba jedyna rzecz, której mamy dużo. To jest ten problem. Sztabki. 30 sztabek, ty. Można by te 30 sztabek zrobić, nie? Bo my już mamy chyba maszynę do robienia sztabek, czy mi się wydaje? Chyba mamy maszynę do robienia sztabek. Ta, mamy. Mamy. Tylko żeby trzeba przerzucić te rzeczy tutaj i na sztaby, nie? Pierdyknąć. Może nawet teraz to zrobię. Dawaj go. Pam, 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 pam. Terererererem. I tak to się pracuje, zobacz jak to idzie, hopie. Ile tu już możemy zrobić? Tam chyba z 30 potrzebujemy. A tutaj mamy 72. Ile ja tam? 30 sztabek było potrzebne. No nie chce mi się tego wszystkiego od razu przetwarzać. Cobble metal. Ta, 30 sztabek za 900 dolarów. No ja bym to sobie łyknął. Maciuś, ty jeszcze rozładowywujesz? Boże, jaki on wolny. Ale nie, no nie zwolnimy Maciusia, nie wolno. Nie wolno Maciusia zwolnić. 30 sztabek, dawaj, pyk, pyk. Leci.
Lecą sztabiksony. Wolałbym złoto, ale srebro też może być. Dobra, Maciuś, już zrobiłeś? Ja chyba sam posortuję to. Ja chyba sam to posortuję i pełny fokus teraz robię, żeby więcej śmieci mieć, bo my potrzebujemy tego. My potrzebujemy tego. Lecę. Ach, za wolno! Maciuś, wolniej! Boże, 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 Boże. Nie! Nigdy nie zrobię 100%. Nigdy, nigdy! Przecież to był ten. Dobry co? Coś nie rozumiem. Czy ten karton chyba dobrze mi się podświetlał? Nie wiem, bez sensu. Bez sensu. Totalnie bez sensu. Boże, ile tego jest! Ja pierdzielę! Mnie już ręka boli, ręka mnie boli, widzowie. W życiu tak ciężko nie pracowałem. Dobra, już chyba wszystko. Bo już wszystko przyjechało. Teraz tylko to tutaj oporządzić i będzie git. Ciekawe, czy jest jakiś achievement na Steamie. Posortuj 10 milionów śmieci albo coś w tym stylu. Ale trzeba to robić, bo to dodatkowy towar dostajemy. A to jest jak na wagę złota. Pieniądza właściwie. 99. Daj spokój. Wszystko przez Maciusia, ale zobacz, 14 kilo dodatkowe. To jest chyba dużo, nie? To jest chyba dużo, tak mi się wydaje. Maciuś, jakbym cię w ten hełm pierdolnął, kurwa, to już się nauczył. 60 kilo, proszę bardzo. O, sztaby się porobiły. Dawaj, tu wrzucamy, pyk. Sztabsony, pyk, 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 pyk. 140 sztabek w to wchodzi w ogóle. Jak mogę ten? Mark, jedzie. O, jedzie wariacik, dobra. No Maciuś specjalnie ustawił na prędkość razy 2. Nic nie docenia tego, jaki szef jest dla niego dobry. Maciuś może segregować, ale no wtedy nie dostaje dodatkowego towaru, więc sam to wolę robić, bo to opłacalne. Póki co. Później to już będę takiego siopę trzepał, że nie będę musiał tego sortować, ale na razie muszę. A poza tym chcę zrobić kiedyś taki run, że 100% zrobię, bo to jest taki challenge, który sobie postawiłem. Dobra, targuj się. 1100 dolarów, co ty na to? Dobra, 1050 dolarów. 1050 pasuje, satysfakcjonujące. Akceptuję i dostarczam od razu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. 1050 dolarów, nowa reputacja, nowy obszar, asystentka też nam wpadła. Właśnie, a propos personelu. Zbieracz śmieci. O! Mamy zbieracza śmieci, Matthew Mitchell. 20-latek, dzienne wynagrodzenie 66, pojemność 76 kilo. Jak to jest urodzony śmieciorz. Dawaj go zatrudniamy. Tak. Możesz wysłać zbieraczy śmieci na tereny umów złomowych w celu zbierania. Zwróć uwagę na ich pojemność zbierania i spróbuj wysłać ich na odpowiednie tereny. Dobra, czyli 70 ileś tam kilo on może pomieścić. Dobra, mamy Matthew Mitchell, mamy tutaj Zoe Scott. Ale ona jest jakąś... Co robi asystentka? Codzienne połączenia. I ona jest asystentką strasznie. Więcej dają ofert dziennie?
Okej. O, jest ty! Jest normalnie. Młody! Młody jak ty chyba, kurde, profesjonalista jesteś. Powiedz mi, zawsze chciałeś zostać śmieciarzem, czy tak po prostu wyszło? Kurde, bele. Młody, dobra. Do zbierania. A, młody nie ma roboty, bo już jest... No, już jest po robocie. No, znaczy już ten, późno jest w sensie, dlatego. No nieważne. Nieważne. Ja tutaj muszę jeszcze ogarnąć te rzeczy. Zobacz, pełno mamy tego. Części szklane. No chyba, że to olewam. Chyba, że to olewam, niech to na razie będzie. I jutro jakieś kontrakciki sobie ogarniemy. No mam, czekaj, mamy jakieś takie kontrakty, coś tam ten, co bym chciał teraz ogarnąć? No nie wiem. Może trochę tego, albo tamtego. Nie no dobra, ogarnę teraz, bo później będzie problem. Odpalam te machiny. Tylko że jak ja teraz szklany pył na przykład odpalę, nie no to lepiej by było chyba jakbym tylko przepalił to. Tu bym przepalił, proszę ja ciebie, trociny. Ale mało jest tego, 14 tylko? Chyba najwięcej to metalu mamy, nie? Ile tutaj metalu wpadło? 61. No to dawaj, 61 do tego wrzucamy. Pyk, włącz. A tutaj ile jest? 44 papierowych. Dobra, papierowe też uruchomię, niech będzie. Niech stracę. Niech stracę. Pyk, włącz. Na BHP tylko przyszedł, no daj spokój. Tutaj w sumie 29, dobra. Ale to huczy! Jak pracuje ta maszyna! Huczy jak w hucie. I szklany pył, ile tutaj? 50 jest, a? No dobra, niech robi, niech robi. Dobra, z tymi, z robotami to szybko ogarniemy, więc nie ma problemu. Taki problem to nie problem. Palety sobie ustawię już. Tu już możemy załadować to, co się zrobiło. Pyk, pyk, pyk. Dobra, paleta pełna. Markuj. Tutaj już prawie też jest pełno. Tutaj musimy te woreczki poustawiać. Pyk. I to jest życie. A tutaj zrobił, ta? Dobra, markuj go. Dawaj jeszcze jednego tego. Paletkę, paleciaka. To też, zabieraj mi to. Tutaj też. Do pełna to, napełniamy. Bardzo dobrze, to jeszcze robi to szkło, ta? Dobra. I tutaj mógłbym teoretycznie jeszcze sztaby uruchomić. Ile sztabek nie, czekaj, źle patrzę, tutaj. Ile mógłbym sztabek tutaj zrobić? 71, czyli no tak naprawdę 35 sztabek ze spokojem tu można zapuścić, nie? Dawaj, pyk, odpalaj. Odpalaj tą machinę, niech robi te sztabki. Dobra, markuj, robot przyjedzie, zabierze, sztabki się zrobią i robota wykonana. I możemy zobaczyć, czy tak naprawdę jakieś tutaj będziemy mieli ciekawe zajęcie. O, bardzo dobrze. Maszyna najciekawsza robota, no to prawda, to prawda. Właśnie fajnie, że możesz outsourcować takie inne zajęcia, które są takie bardziej nużące. No teraz zobaczymy, jak młodego wyślemy na robotę, to jak on sobie poradzi. Kontrakty. Tutaj nam brakuje, kurde, ale tutaj mogli... Ty, 60 idealnie mamy, za 517. Da radę tak do 750, pani kochana? Bo to bardzo dobry papier. Bardzo dobry papier, no pani da za 725. Pani kochana, 699. 675, ostatnia oferta. Kurwa, 639, bo mnie popoli.
Kurwa, płatność to 660, 3 dolary więcej. Pani kochana, bo za paliwo i na paczkę fajek dla młodego.
Dotacja na nowego pracownika Dinodance.
Arciu, dziękuję bardzo za 50 zł. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, dzięki. Akceptuję, dostarczam. Nie ma problemu. Nie ma problemu. Tutaj mamy... Mógłbym też ten plastik tutaj odesłać. Targuj się. Dawaj tutaj za 4 stówki. Panie, za 400, 312 to jest za mało. 375. On mi 350. 350 dobra cena, nie ma problemu, akceptuję. Dostarczam od razu. Co my to jeszcze mamy? Butelki, kurde, fajnie jakbyśmy już butelki produkowali, to by było giga dobre. Giga dobre. O, magazyn, ty, płytę pilśniową. Tylko że tutaj tylko 36 tego mamy, nie? To nie starczy nam. Mało drewna zebraliśmy w tym rzucie. No i tutaj na inne rzeczy, no nie ma na inne rzeczy. Tylko tyle zarobiłem? Tak mało? Flotę ciężarówek za 1100 mogę ulepszyć, ale to nie chcę chyba na razie. Niepotrzebne mi to jest. Ja potrzebuję lepszych maszyn. No mamy do metalu, mamy do drewna. Potrzebujemy jeszcze do plastiku i do szkła. Chyba następną to do szkła kupię. Tą drugiego poziomu. A na 12 odblokujemy kolejne maszyny. I to jest ostatni tier. Ulala. Ulala. Ty, a ja nie mam jeszcze tutaj? Mam jeszcze, ale to niech zbierają ludzie. Płyty mogły się przecież, no ale no nie mam płyt pleśniowych, czy mam? Mam płyty pleśniowe? Tamten kontrakt? Poka. A, no tak, no mam. Kurde, dobra, bo potrzebuję pieniędzy. Potrzebuję pieniędzy, bo jestem spłukany. Za 900. O, ty, mogłem więcej. Dobra, 900, dobra cena. Dobra, dobra, dobra. 2700 mamy. To całkiem spoko. Pożyczki no nie biorę, bo nie lubię. Jeśli chodzi o sklep, to mamy tak. Przenoś więcej. Największa torba na śmieci, 1250. Ewentualnie... Ty, robot magazynowy od 13? A ja już przecież mam robot magazynowy. Co? Przecież już... Czy to jest inny robot? A, to drugi robot będzie. Że dwa będziesz miał? A po co to komu? A po co to komu? To niepotrzebne przecież. Sortowanie 10 razy. Zaawansowane sortowanie. Ale na którym to się... Nie mogę tego odblokować. Na którym to się odblokuje? Na 12? Sprzedaj produkty 200 razy. Sortowanie 10 razy. O! Widzisz, czyli musiałbym jeszcze parę razy sortować, a nie wiem jaki mam progres. Nie można sprawdzić tego. No dobra, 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 dobra. Dobra, trzeba iść spać chyba. Nic nie kupujemy na razie, bo znowu będę spłukany. Pyk, pokaż mi podsumowanie dnia. Jak tutaj to wyszło? 10. dzień operacyjny śmieć polu. 2000 dolarów na plus. Dobra, mamy to. Wielkie zwycięstwo. Dobra, Inoros, Maciuś, gotowy na kolejny upojny dzień śmieć polu, tak? Jesteś zmotywowany? Jesteś zadowolony? Będziesz ciężko pracował? Dobra, pasuje. Młody! Młody, dzisiaj jest ten dzień.
Dzisiaj koniec p***enia o BHP i jakichś szkoleniach, tylko jedziesz w teren i wykonujesz robotę, rozumiesz? Młody, młody Mateusz, dawaj do zbierania. Mateusz, czemu ty nie masz żadnych robót? Chyba w komputerze muszę ci tu zaznaczyć, żebyś się wziął do roboty. Ty, a ja tutaj jeszcze towar mam, zapomniałem o tym kompletnie. Zostawiłem to i poszedłem spać. Dobrze, że nie zniknęło, bo dopiero by było. Kontrakty. Nie, to nie to. Panie, panie, oferty złomu. Dobra, Christopher Stewart. Twój stary wygląda jak twój stary normalnie w tartaku pracujący. Zrobię to za stówę. Zrobię to za 125. Dobra, 125, dobra cena. Dawaj, akceptuję. Następny. Kate Jackson. Kate, dla ciebie 5 dyszek. 100, 125. Ładna cena, zgoda, dobra, dobra, bierzemy. Tutaj mamy, tu bym se pojechał, to jest jakiś chyba nowy General Store. A może byliśmy tutaj? Nie pamiętam. Dobra, dla ciebie 75. 107, 95. Dobra, zgoda. Twardy negocjator! Jamie Evans. Dużo metalu tu ma, 104. Dobra, dawaj za 70. Dobra, 85. Nie stracę. Dobra, zgoda, pyk. Dobra, i co, teraz mogę Maciusia wysłać na jakąś robotę, a sam pojechać na resztę? Czy jak to wygląda? Dobra, młody, czy ty możesz pojechać na robotę? Dobra, młody ma chyba 70 tam ile? 76 pojemności. To możemy go na przykład wysłać. No możemy go wysłać na przykład tutaj, żeby metalu nazbierał, nie? Jeden dni do końca. I on to pojedzie? Jedzie? Zobacz, młody wsiada zobacz. Jedzie w pizdu. I go nie ma. Ale wypruł, ty, normalnie aż babę prawie by na tym potrącił. A, tutaj jeszcze mi wrzucałem te, bardzo dobrze. No i pasuje. A my jedziemy na pozostałe jedziemy. Maciuś, pilnuj tu schedy, zaraz wrócę. Jadę. I tak oto śmiećpol zaczyna się rozrastać. Do zespołu szefa i Maciusia dołączył młody. Gang śmieciarzy się rozrasta i zaczyna zwracać na siebie uwagę konkurencyjnych jednostek recyklingu śmieciowego. I jedyne, co może go obronić, to duża ilość łapek w górę pod odcinkiem. Tak, tak, dokładnie. <laughs> I subów, i subów, tak, tak. I widzów na streamach, tak, tak. I subskrypcji dla dobrodzieja, tak, tak. Dobra, zapędziłem się trochę, nieważne, nieważne. Kurwa, już pełny ten worek? Boże, jedyny. Kasetka zaraz będzie robiona. Zaraz będzie kasetka z pastorem robiona. A nie, czekaj, nieważne, nie ta gra. Gdzieś pod ławką, ty, no jest pod ławką, rzeczywiście. Śmieć się pod ławką schował. Dobra, cyk. Pieniądze, kasetka zrobiona, nie ma problemu. Tu się też włamuję, nie obchodzi mnie, co właściciel mówi. Wchodzę, sztabkę złota frajer zostawił, otwieram to łomem, ino roz. Zabieram tą sztabkę złota w kieszeń. Nikt nic nie widział, nikt nic nie wie. Pretensji nie ma, bo umowy my nie podpisali, bo z fakturą by było 2 razy drożej. I tak to jest w życiu śmieciarza, tak to właśnie jest. Pał, pał, parał, ła, ła.
Kurwa, już pełny ten worek. Iść. Zbieram, zbieram, zbieram. W sumie dobry czas. Wrzucasz takich dwóch kajtków, sam jedziesz zbierać, wracasz i oni wracają. Good job, no. No taki jest plan, nie? Jak będę miał, ale tylko trzy gwiazdkowych. Tylko trzy gwiazdkowych, innych nie chcę. W śmieć polu, poza Maciusiem oczywiście, który jest upośledzony, zatrudniamy tylko absolutną elitę śmieciarską. Ludzi, którzy swoje kariery chcą tylko i wyłącznie powiązać ze śmieciarstwem. Maciuś musi zostać, dokładnie. Maciuś to jest maskotka firmy. Nie obchodzi mnie, że on wolno sortuje i że ma jedną gwiazdkę. To jest maskotka firmy i on zostanie. Wszystko, wszystko. Dobra.